Czy Ollie Bearman rzeczywiście jest lepszy od Charlesa Leclerca i co takiego zdradził były szef ekipy McLarena Ron Dennis? Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku, trochę w trakcie wakacji, ale jednak Formuła jeden ma przed sobą jeszcze dwa wyścigi. O czym dzisiaj? No będzie o tym Olim Bearmanie i Charlesu Leclercu, będzie o Maxie Verstappenie i Danielu Ricciardo, o plotkach transferowych, trochę o nowych sponsorach dużo, bo się sporo dzieje w tej kwestii, więc zostańcie do końca. Przepraszam, że nie udało się w czwartek nagrać w oku padoku, ale po prostu <laughs> byłem na Helu i komplikacje związane z nadawaniem audycji do Radia trzysta pięćdziesiąt siedem sprawiły, że już nie było przestrzeni na nagranie nowego odcinka w oku padoku, więc trochę tematów tak naprawdę się zebrało, ale mamy też sporo nowych. Będą dwa, uwaga, będą dwa z pogranicza pudelka, ale tylko z pogranicza, także bądźcie wyrozumiali. Dobra, po pierwsze Pierre Gasly ma nowego psa, Simbę. Gdybyście byli zainteresowani, <laughs> nie mam zielonego pojęcia, co to za rasa, ale jest mały, kudłaty, wygląda fajnie, więc sporo tych psów może się pojawić w najbliższym czasie w padoku, no bo już wiadomo, Lewis Hamilton to stary wyga, ale wiadomo, że jest też Leo od Charlesa Leclerca, no i teraz będzie Simba od Pierre'a Gasly'ego. Druga rzecz, Ralf Schumacher. Coming out Ralfa Schumachera. Proszę bardzo, kto by się spodziewał, tak ni z gruchy, ni z pietruchy, najpiękniejsze w życiu jest to, kiedy masz przy sobie odpowiedniego partnera, z którym możesz dzielić wszystko, przekazał na swoim profilu na Instagramie. Życzę Ralfowi Schumacherowi pięknego i długiego życia i tym akcentem zamykam segment z pogranicza pudelka. Partnerzy, ale już nie życiowi, tylko partnerzy tacy finansowi. Bardzo dużo się działo w, w tym tygodniu i myślę, że to są informacje, które Was zainteresują. Otóż Audi, które jeszcze nie pojawiło się w Formule jeden, zwiąże się z B P i z Castrolem, co oznacza, że B P i Castrol odchodzą od Alpine, co może oznaczać, że Alpine naprawdę rezygnuje ze swoich silników, ale do tego sobie jeszcze przejdziemy. Dosyć istotna informacja, bo pamiętajmy, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będą paliwa w pełni syntetyczne. Od nich będzie sporo również zależeć i to, jak sobie firmy dostarczające paliwa do poszczególnych zespołów poradzą, może mieć znaczenie również w mocy tych jednostek napędowych. Ale to nie koniec rewelacji. To w sumie nie jest jakaś wielka rewelacja, ale to już jest zdecydowanie większa. Kończy się kontrakt Rolexa z Formułą jeden i to jest dosyć istotna informacja. Otóż Rolex był związany z Formułą jeden od dziesięciu lat, od dwa tysiące trzynastego roku. Miał dziesięcioletni kontrakt, który zaczynał się od dziesięciu milionów dolarów za sezon, skończył na pięćdziesięciu milionach dolarów za sezon. No i wszystko wskazuje na to, że kończy się przygoda Rolexa z Formułą jeden i że do gry wkracza ogromny koncern L V M H, czyli właściciel takich marek jak Hublot, Tag Heuer, jeżeli chodzi o zegarki, Moet, Louis Vuitton, Kenzo. Oni tych marek mają bardzo dużo. Koncern potężny.
Informacje są takie, że e, przebili to znacząco ten kontrakt Rolexa. Jeśli to było pięćdziesiąt milionów, to według niektórych portali takich branżowych zajmujących się zegarkami, ten nowy kontrakt może opiewać na sumę nawet stu pięćdziesięciu milionów dolarów. Nie do końca chce mi się w to wierzyć, chyba że to będzie powiązane z jakimiś innymi kontraktami, na przykład na dostarczanie szampana na podium, to jest raz, dwa, może jeszcze coś innego. Nie mam zielonego pojęcia, no ale nie chce mi się wierzyć, żeby trzykrotnie przebili Rolexa tylko samymi zegarkami. Rolex miał dosyć dobrą ekspozycję. Za każdym razem, kiedy wybijał czas, wybiła, wybijała godzina określonej sesji, tam przeskakiwał zegarek, wskazówka przeskakiwała, dochodziło tam pięć ostatnich sekund, wszyscy patrzyliśmy na zegarek Rolexa, no i y, tym sposobem Rolex był eksponowany. Był też osobno sponsorem niektórych wyścigów, gdzie był jeszcze bardziej eksponowany. Przypomnijmy, że ambasadorami tej marki są między innymi Roger Federer, David Beckham, Iga Świątek, oczywiście, że tak, oraz Jackie Stewart, który przy okazji też różnych weekendów, właśnie tych, gdzie Rolex jest bardziej zaangażowany i zaprasza swoich gości, oprowadza wycieczki, opowiadając różne bardzo ciekawe historie. Będąc przy okazji takich wyścigów w padoku, można zaobserwować w akcji tego no, cały czas bardzo z werwą poruszającego się, doświadczonego już byłego kierowcę Formuły jeden, trzykrotnego mistrza świata, wielkiego, niesamowitego, wyjątkowego, latającego Szkota Sir Jackiego Stewarta. No dobra, ale wracając do tego kontraktu, yy, zmienił się też niedawno przecież partner yy, lotniczy Emirates. Linie lotnicze Emirates zostały zastąpione przez Qatar Airways i tam było podwojenie tego kontraktu, z tego przynajmniej takie docierały informacje, do sześćdziesięciu milionów dolarów. To już było dosyć dużo, a niektórzy twierdzili, że nawet więcej. No ale tutaj potrojenie, wydaje mi się, że coś jeszcze musi wchodzić w grę i co? No to się pewnie przekonamy. No to wracając jeszcze na sekundkę do tego Alpine, Castrola i B P. Od jakiegoś czasu mówi się o tym, że Alpine chciałby odejść od własnych jednostek napędowych i być może się zwiąże z Mercedesem. Toto Wolff stwierdził, oczywiście, serdecznie zapraszamy. Dlaczegoż by nie? Przecież odchodzi nam Aston Martin, co sprawia, że będziemy mieli mniej partnerów, którzy korzystają z naszych jednostek napędowych, a dla nas to jest przecież doskonały poligon, bo tam możemy sprawdzać te swoje jednostki. Im więcej zespołów, tym więcej danych, im więcej danych, tym większe postępy można robić na przykład i to oczywiście jest prawda, więc bardzo się na to wszystko cieszy Toto Wolff i mam takie przeczucie, mam takie wrażenie, że na tym się skończy, że Alpine zamknie swój dział silnikowi, silnikowy i przerzuci się na jednostki napędowe Mercedesa. Przypominam, że Aston Martin przechodzi na Hondę. I to dla nich też jest super informacja, no bo będą bardziej niezależni, już nie będą się musieli dopasowywać do innych jednostek napędowych, a to jest kwestia dla mniej wtajemniczonych całej konstrukcji samochodu, niektórych części aerodynamicznych. Nie trzeba robić czegoś pod jednostkę napędową, tylko niektóre rzeczy można dopasować do jednostki napędowej, a czasami jednostkę napędową dopasować do potrzeb konstrukcji całego samochodu oczywiście i to jest w tym wszystkim kluczowe. Helmut Marko wyraził się bardzo pochlebnie o rozwoju jednostek napędowych Red Bulla. Twierdzi, że wszystko idzie zgodnie z planem, nie ma się czego obawiać. Być może to jest rodzaj uspokojenia między innymi dla Maxa Verstappena, chociaż Max Verstappen na pewno wszystko wie z pierwszej ręki, nie tylko od Helmuta Marko. Cała ekipa Red Bulla pojawiła się na festiwalu prędkości w Goodwood. Znowu tam nie pojechałem i znowu <laughs> jestem strasznie zły z tego powodu, bo strasznie chciałbym się tam wybrać, ale jakoś natłok obowiązków sprawia, że to Goodwood mi umyka. Szkoda, a szkoda, bo wydarzyło się kilka ciekawych rzeczy i mówię nie tylko tutaj o rozbitym Lotusie V. Natomiast pokazano R B siedemnaście, czyli ten samochód, nad, nad którym pracował Adrian Newey. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieli ewolucję samochodu z roku dwa tysiące dwudziestego, więc to było R B szesnaście B. W dwa tysiące dwudziestym drugim pojawiło się R B osiemnaście, tworząc lukę na R B siedemnaście. Wiadomo było wtedy, że Adrian Newey pracuje ze swoim samochodem nad, ze swoim zespołem nad samochodem, który ma być fenomenem inżynierii tej nam dostępnej i pokazać, jakie są możliwości, co można by było zrobić, nie będąc ograniczonym różnego rodzaju regulacjami technicznymi. I no i teraz tak, silnik V dziesięć. Dlaczego? Adrian Newey powiedział jasno i wyraźnie, że oczywiście zastanawiali się nad różnymi jednostkami napędowymi, ale nic nie brzmi tak pięknie jak wolny ssak V dziesięć i dlatego postanowili skorzystać z takiej jednostki napędowej. Będzie się kręcić do piętnastu tysięcy obrotów. Prędkość maksymalna przekraczać oczywiście trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a masa tego samochodu ma oscylować poniżej, być poniżej dziewięciuset kilogramów, więc leciutki, ale co jest ważne, oprócz tych wielu elementów e, związanych i podobieństw do Formuły jeden, no nie są ograniczeni różnymi kształtami, w związku z tym on bardziej ma kształt, e, tak samo zresztą przyznał Adrian Newey, jednostek lotniczych niż samochodów. To wszystko ma związane z oporami powietrza. Pracowali nad generowaniem docisku z podłogi. I po raz kolejny powtórzę, bo mam wrażenie, że takie projekty służą nie tylko temu, żeby rozwijać takie wyjątkowe samochody. pięćdziesiąt sztuk zostało już sprzedanych, mimo że jeszcze nie weszły, nie zostały wyprodukowane. No ale chodziło o to, żeby również sprawdzać w innych warunkach, jak zachowuje się samochód, Z efektem przypowierzchniowym, czyli z generowaniem docisku z podłogi. I tam to sobie również sprawdzali i potem mogli więcej danych przekładać na Formułę jeden. Genialne w swojej prostocie, no ale trzeba mieć też budżet na to, żeby coś takiego e, zrobić. To jest druga ewolucja tego samochodu. Z tego co rozumiem, on był jeszcze bez silnika w Goodwood, natomiast będzie, e, właściciele go jeszcze nie dostali, w ogóle dostaną go w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i to będzie już taka trzecia ewolucja, czyli on się jeszcze odrobinę zmieni. Twierdzą w Red Bullu, że ma wykręcać czasy na Silverstone lepsze od obecnej generacji Formuły jeden. No nie wiem. No nie wiem. Mam, <laughs> jak zobaczę, to uwierzę, ale nie wykluczam tego, bo właśnie nie mając narzuconych tych różnych obostrzeń regulacyjnych, można stworzyć to, co się chce, o czym się marzy i co wiadomo, że będzie najefektywniejsze z konstrukcyjnego, inżynierskiego punktu widzenia. Uwaga! W sprawie Adriana Neweya pojawia się tak dużo plotek, że <laughs> właściwie codziennie ktoś coś mówi nowego. Williams, McLaren, Ferrari, yy, Aston Martin. Nie wiem. Jak usłyszę, to się dowiem. Wiadomo, i to zdradził w rozmowie z yy, portalem Formuły jeden Adrian Newey, że nie pracuje już nad tegorocznym samochodem Red Bulla w Formule jeden, że jest skupiony nad tym projektem R B siedemnaście, no i że z tego wynika, że od kwietnia będzie mógł zacząć pracę w nowym zespole. Jeśli zacznie, w jakim, <laughs> ciągle nie wiadomo. Ostatnio, ostatnie plotki głoszą, że najprawdopodobniej będzie to McLaren albo Aston Martin. Ja wiem jedno, na pewno wszyscy kuszą Adriana Neweya i mam wrażenie, że Adrian Newey zostanie w Formule jeden. A z jakim zespołem? A to się niedługo przekonamy. Przy okazji festiwalu prędkości w Goodwood było spotkanie z kierowcami Red Bulla. Był Daniel Ricciardo, był Max Verstappen, Sergio Perez, Christian Horner jeździł samochodem, David Coulthard zdaje się, że też, Adrian Newey był tam obecny, no ale, no ale wypalił Max Verstappen, że tam były różne plany, a fajnie by było pojechać w samochodzie razem z Danielem Ricciardo, bo tam dobrze się dogadujemy i na to wszystko patrzył Sergio Perez i tak wyszło hmm, koślawo. Trochę wyszło koślawo, się zmitygował później Max Verstappen, że może chlapnął coś takiego za dużo, ale, ale wygląda na to, że dwa najbliższe wyścigi, czyli Hungaroring i Spa, ma Sergio Perez do tego, żeby udowodnić swoją wartość i przydatność do, do zespołu. I jeśli tego nie zrobi, to możemy się doczekać zmiany. A jeśli doczekamy się zmiany, to ja stawiam na to i uważam, że z punktu widzenia Red Bulla to by było najlepsze rozwiązanie, żeby do Red Bulla w tym sezonie trafił Daniel Ricciardo, a do Vicarbu Liam Lawson, żeby się sprawdził, oswoił i potem zobaczymy. Jeśli będzie jeździł lepiej niż Daniel Ricciardo, to trafi do Red Bulla być może, a Daniel Ricciardo, jeśli będzie się dobrze spisywał lepiej niż Sergio Perez, to może zostanie w Red Bullu. Tak czy inaczej, Jestem niemal pewien, że coś tam się zadzieje, jeśli Sergio Perez nie zacznie dowozić. Lewis Hamilton został ambasadorem Diora. Pamiętacie, że do tej pory był e, Tomiego Hilfigera. Zmienia się dużo zresztą w samym Mercedesie, bo teraz się zwiążą z Adidasem i to jest też dosyć istotna zmiana. Natomiast Lewis Hamilton przechodzi do Ferrari i będzie ambasadorem Diora. Dobra, jedziemy dalej. Sprinty w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. To już było wiadomo w zeszłym tygodniu, może nie wszyscy wiedzą, nie wszyscy słuchali, niektórzy sobie wypoczywają gdzieś w basenie, na materacu albo mierzą się z siłami fal na surfingu na przykład. Sześć w przyszłym sezonie, uważam, że to jest maks, nie chciałbym, żeby było więcej. Ciągle jestem zdania, że to jest dosyć ciekawe urozmaicenie. No i zaplanowano, że to będą Chiny, Miami, Belgia, nie Austria, Stany Zjednoczone, Austin, São Paulo i Katar. Tak to ma wyglądać. Według nieoficjalnych informacji trzeba dopłacić cztery miliony dolarów za to, żeby organizować wyścig sprinterski. Jedna rzecz mnie niepokoi, a jedna cieszy. <laughs> Niepokoi mnie ta Belgia, bo uważam, że sprinty lepiej się sprawdzają na torach krótszych, gdzie stawka aż tak bardzo się nie rozjeżdża, bo jak się tak właśnie nie rozjeżdża, jak na tym najdłuższym w całym kalendarzu torze, no to jest bardziej zacięta rywalizacja, tam są jakieś dublowania, coś się dzieje więcej. Jak się rozjedzie, to tam się dzieje mniej. Takie jest moje zdanie. Natomiast cieszy mnie to, że skoro trzeba za to wyłożyć dodatkowe pieniądze i Belgia wykłada te cztery miliony dolarów, no to znaczy, że tam sytuacja finansowa jakoś się poprawiła i Belgia walczy i może przetrwa, a ja bym chciał, żeby Belgia została w kalendarzu Formuły jeden i za to trzymam kciuki i za to kibicuję. Fred Vasseur wypowiedział się w sprawie tego, co im daje ściągnięcie Lewisa Hamiltona, oprócz oczywiście tam różnych tych wszystkich kwestii, o których sobie mówiliśmy. Otóż problematyczne dla Ferrari było mniej, ale będzie jeszcze bardziej ściąganie ważnych pracowników, inżynierów przede wszystkim do Włoch. Nie wszyscy chcą tam pracować. Świetnym przykładem jest James Allison, który po swoich problemach rodzinnych, po śmierci żony Rebeki chciał być jak najbliżej dzieci i no, uciekł z Włoch do Wielkiej Brytanii. Jest cały czas w Formule jeden, jest przecież w Mercedesie, gdzie zastąpił Mike'a Elliotta. No ale yy, ściąganie właśnie do Włoch, do Maranello, no wiele osób po prostu nie chce tam pracować, nie chce się przenosić, rzucać rodziny, szko- szkoły dla dzieci i przenosić całego swojego życia do Maranello. Być może to jest jeden z problemów Adriana Neweya, oczywiście jeśli tam jakikolwiek problem jest. Była pewnego rodzaju gratyfikacja, bo Włosi sobie wymyślili jakiś czas temu, opowiadałem o tym w jednym z odcinków, że żeby ściągać takich wartościowych pracowników do Włoch, to yy, i talenty, to dotyczyło też piłkarzy, to oni płacili dużo mniejsze podatki, ale to prawo się zmieniło. W związku z tym odchodzi mi ten element. No i teraz, skoro im odszedł jeden, to doszedł inny, czyli Lewis Hamilton. Obecność Lewisa Hamiltona może zachęcić innych do tego, żeby sprowadzili się do Włoch. I to może być rzeczywiście dosyć istotne do tego, żeby pchać ten zespół, żeby jeszcze bardziej się rozwijał. Fajną jedną rzecz jeszcze powiedział Fred Vasseur. Ostatnich piętnaście miesięcy spędziłem na popychaniu wszystkich, ponieważ im więcej podejmujemy ryzyka, tym lepiej będziemy zarządzać tym ryzykiem. Jestem naprawdę zadowolony z kroku naprzód. W Ferrari nie musimy bać się konsekwencji tego, co robimy. Zespół być może w przeszłości trochę bał się sił zewnętrznych. No oczywiście podpisuję się pod tym, co mówi Fred Vasseur rękami i nogami, bo rzeczywiście tak jest. Strach przed porażką często moim zdaniem paraliżował im działania i to się zmieniło. I to widać. I Fred Vasseur brnie właśnie w tę stronę, pcha ten zespół w tę stronę i ja mu gratuluję, chociaż oczywiście bardzo dużo jeszcze przed nim. Dobra, na koniec zostawiliśmy sobie dwie rzeczy, czyli Ayao Komatsu o Olim Bearmanie są zachwyceni Olim Bearmanem. Oczywiście Anglik dołączy do nich w przyszłym sezonie, będzie stałym e, kierowcą zespołu Haas. Z kim? Jeszcze, jeszcze nie wiemy, przekonamy się całkiem niedługo. E, być może do wakacyjnej e, przerwy się rozstrzygnie, kto tam jeszcze będzie jeździł. Chyba Esteban Ocon jest najpoważniejszym kandydatem cały czas, ale to się bardzo szybko zmienia. No i co powiedział? Powiedział, że jego zdaniem e, zrobił na wszystkich większe wrażenie od Charlesa Leclerca, który również, e, zanim dołączył do Alfy Romeo, miał przecież testy w Haasie. Oczywiście potem zdał sobie sprawę z tego, że może coś lapnął, trochę bez sensu chlapnął i zaczął się odrobinę z tego wycofywać, że oczywiście to były inne czasy, że Haas był też w innym momencie, no ale padło i myślę, że są pod ogromnym wrażeniem tego, co prezentuje sobą Oli Bearman. E, oczywiście w Formule dwa zmieniły się samochody, tam generalnie są problemy. Chyba trudno odnosić teraz wyniki z F dwa do potencjału poszczególnych kierowców, ale zaimponowało mi to, cały czas to będę podkreślać, jak poradził sobie w Arabii Saudyjskiej, nie z samą jazdą na początku, ale z tą presją, cały świat na niego patrzył. Jeden mały błąd i wszystko się mogło rozsypać. Wytrzymał tę, tę presję, wytrzymał start, wytrzymał trudny pojedynek z Kevinem Magnussenem. Uczył się w trakcie tego wyścigu, jak zarządzać energią, właśnie między innymi od Kevina Magnussena. Trzymał za sobą później, kogo on tam trzymał za sobą? Hamiltona i Norrisa? Ja, albo Piastriego? Przepraszam, już nie pamiętam, ale e, wydaje mi się, że trzymał za sobą Hamiltona i, i kogoś jeszcze, dwóch dobrych kierowców i e, że całkiem dobrze mu się to udawało i takie mam, e, taki mam przebłysk, że to właśnie byli oni. Jeśli nie, no to e, możecie to oczywiście sprostować w komentarzach, zapraszam jak zwykle. Dobra, i teraz na koniec e, zupełnie Ron Dennis w podcaście dla B B C, czyli były szef ekipy McLarena. W takim wywiadzie w którym chyba już nie musiał niczego udawać. Sprzedał swoje udziały tam za dwieście pięćdziesiąt chyba milionów funtów w McLarenie, więc patrzy z perspektywy takiej zupełnie innej już na to wszystko. No dobra, powiedział o dwóch rzeczach. O pierwszej, o aferze szpiegowskiej w McLarenie, przekazywanie danych z Ferrari do McLarena, za co ukarano McLarena gigantyczną w dwa tysiące siódmym roku grzywną w wysokości stu milionów dolarów. To była astronomiczna suma. Dostali do wyboru, albo wy zostajecie zawieszeni na dwa lata w Formule jeden, albo płacicie sto milionów dolarów. Twierdzi Ron Dennis, że to była gra Maxa Mosleya. I teraz tak. Biorę poprawkę na to, że to, że to mówi Ron Dennis, który raczej nie będzie chciał się oczerniać, tylko będzie chciał się wybielić. Ale coś w tym wszystkim zawsze może być. I teraz y, mówi o tym, że tak naprawdę to oni z tych danych nie skorzystali, że tak naprawdę to była wymiana tylko informacji między tymi inżynierami i że tych sto milionów kary to było, y, to był rewanż taki Maxa Mosleya, ówczesnego szefa F I A, za to, że McLaren był jednym z tych zespołów, który się postawił i nie chciał, żeby Max Mosley przejmował kontrolę nad częścią praw komercyjnych. No i byli wtedy wrogami i w ten sposób Max Mosley się zrewanżował. Tak twierdzi Ron Dennis. Nie do końca chyba wierzę w tę jego historię, dlatego że nawet Fernando Alonso przecież udowadniał swoją korespondencją mailową, że wie-, większa liczba osób była w to zaangażowanych i wiedziała o tym, co się dzieje. Pamiętajmy, że Fernando Alonso, już będąc pogodzonym z odejściem z McLarena, odegrał rolę w, w tym wszystkim, zeznając właśnie w taki sposób. No więc nie chce mi się wierzyć. Ile z tego wykorzystali? Nie wiem, ale szpiegostwo jest szpiegostwem. Natomiast rzeczywiście mogło być tak, że Max Mosley również i F I A chcieli się odegrać na niepokornym Ronie Dennisie. No i jeszcze jedna historia, już na sam koniec. Słynny rzut monetą z Senną. Kiedy negocjowali kontrakt z Senną przychodzącym do McLarena, nie mogli się dogadać. Nie mogli się dogadać o wysokość gaży i sprawa utknęła w martwym punkcie. Chodziło o dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za sezon. I teraz uwaga, właśnie chodzi o to dwieście pięćdziesiąt. Mówiło się, że chodziło o rzut monetą za pół miliona dolarów. To był rzut za dwieście pięćdziesiąt tysięcy razy trzy sezony, czyli za siedemset pięćdziesiąt tysięcy, a nie za półtora miliona, jak dotąd wszyscy myśleli, że było. No i teraz podszedł Sennę, bo uznał, że jakby ze wszystkim innym się dogadali. To było oczywiste, że, że Senna będzie jeździć, McLaren chciał Sennę, Senna chciał McLarena, wszystko tam się zgadzało, ale dwieście pięćdziesiąt tysięcy w tę albo w tę i w końcu Ron Dennis mówi tak. Ayrton, Ty jesteś wierzący, w takim razie oddajmy to w ręce Boga. Rzucimy monetą, niech Bóg zdecyduje. I Senna na to poszedł. Rzucili monetą, wyszło na Rona Dennisa. Ayrton Senna dostał dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za sezon mniej. Dziękuję, do widzenia, siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Sprawa załatwiona, czyli mamy wyjaśnioną jedną z legend dotyczących Ayrtona Senny. Zapraszam Was na W oku padoku w czwartek. Przed nadchodzącym Grand Prix jeszcze dwa wyścigi przed nami, Węgry i Belgia. Bardzo się cieszę, bo rywalizacja jest po prostu przefantastyczna. Będziemy mieli więcej danych, może już jakieś się sypną nowe informacje transferowe. Trzymajcie się i do zobaczenia.